O, Wydział Fizyki Politechniki Warszawskiej, najlepszej uczelni technicznej w kraju. Fajnie byłoby przyjść na drzwi otwarte, no ale chyba zamknięte. <gasps> Otwarte? A, wirtualnie. No to zobaczmy, co oni tam robią w Zakładzie Joniki Ciała Stałego.
Znany dowcip mówi, że teoria jest wtedy, kiedy nic nie działa, ale wszyscy wiedzą dlaczego. Praktyka z kolei natomiast, gdy wszystko działa, ale nikt nie wie dlaczego. My na Wydziale Fizyki P W staramy połączyć się teorię z praktyką. Chcemy, by wszystko działało i chcemy wiedzieć dlaczego. Podejście takie stosujemy między innymi przy badaniu materiałów funkcjonalnych. Są to na przykład materiały do ogniw litowo-jonowych i ogniw paliwowych, które są niezwykle istotne w kontekście zielonej energii i walki z globalnym ociepleniem. Pierwszy etap naszej pracy to myślenie. Na podstawie naszych wcześniejszych doświadczeń, pomysłów oraz literatury projektujemy, jakie materiały chcielibyśmy otrzymać i jakich właściwości się spodziewamy. Następnie przechodzimy do laboratorium, gdzie możemy przeprowadzić syntezę naszego materiału. Jesteśmy pod tym kątem samowystarczalni. Posiadamy niezbędny sprzęt, który pozwala nam otrzymywać materiały na różne sposoby i badać, który sposób doprowadzi nas do otrzymania materiału o poszukiwanych przez nas właściwościach. Dla nas bardzo ważnym pytaniem jest dlaczego? Dlaczego coś działa tak, a nie inaczej? Dlaczego działa w ogóle? Dlaczego dodanie małej ilości innego pierwiastka sprawia, że otrzymany przeze mnie materiał zaczyna świetnie przewodzić prąd elektryczny? Gdy zatem otrzymamy już materiał, poddajemy go wszechstronnym badaniom, gdyż chcemy zrozumieć, skąd biorą się jego właściwości. Wydział Fizyki P W daje nam taką możliwość. W pierwszej kolejności, bezpośrednio po syntezie, sprawdzamy, czy otrzymany przez nas materiał jest tym, który otrzymać chcieliśmy. Następnie możemy badać strukturę atomową danego materiału, czyli to, w jaki sposób atomy ułożone są względem siebie. Dzięki temu możemy odpowiedzieć na pytania, z jakich związków chemicznych składa się nasz materiał i czy struktura materiału jest odpowiednia dla funkcji, którą dla niego przewidzieliśmy. Innym ważnym elementem naszych prac jest również badanie właściwości termicznych materiałów. Chcemy wiedzieć, czy dany materiał jest stabilny, czy nie rozpada się w wysokiej temperaturze. Czy mogę bezpiecznie wykorzystać go na przykład w ogniwie paliwowym, które podczas pracy należy rozgrzać do ośmiuset stopni Celsjusza. Czy temperatura może wpływać na różne właściwości materiału? Trzeci filar naszych prac to badanie właściwości elektrycznych materiałów. Baterie litowo-jonowe czy ogniwa paliwowe to urządzenia, od których wymagamy sprawnej zamiany energii chemicznej na elektryczną oraz zasilenia podłączonych urządzeń elektrycznych. Dlatego też badanie przewodnictwa elektrycznego i jego mechanizmów jest niezwykle ważne dla materiałów, którymi się zajmujemy. Chcemy zrozumieć, w jaki sposób przemieszczają się jony i elektrony, co ułatwia ten transport, co go utrudnia. Co możemy zrobić, by poprawić przewodnictwo? Czy to koniec naszych prac? Absolutnie nie.
Teraz przychodzi najważniejsza ich część, którą jest wzajemne powiązanie wyników wszystkich doświadczeń ze sobą i wyciągnięcie odpowiednich wniosków. Dopiero mając wyniki różnych doświadczeń, możemy zadawać sobie pytania. Jak struktura materiału wpływa na jego właściwości elektryczne? Czy i jak mechanizmy przewodnictwa zależą od temperatury? Dlaczego właściwości materiału są takie, a nie inne? Jakie zjawiska fizyczne za tym stoją? Jeśli uda się nam na nie odpowiedzieć, wtedy możemy uznać, że nasza praca została pomyślnie zakończona. Co robimy dalej? To chyba oczywiste. Zaczynamy badać kolejny materiał.